Taki szerszy temat, więc ponieważ jeszcze trzy osoby zgłosiły się do mówienia, to albo pan powie wkrótce co,
W dwóch słowach, ale pani ja mogę się skończyć.
więc jeśli albo pan powie tak pokrótce i umówi się z panem burmistrzem na rozmowę, bo to jest no, jakby większy problem i tutaj tego nie omówimy po prostu, bo, bo tego się po prostu nie da omówić.
To bardzo krótko.
Natomiast są jeszcze trzy osoby, które cierpliwie czekają, znaczy dwie już mówiły, a jedna nie mówiła. Więc albo pan Adam sceduje na chwilę, czyli pan mówi.
Bardzo krótko.
Proszę usiąść, proszę usiąść, panie burmistrzu, przepić, bo temat cierpi.
Przyrzekam, bardzo krótko. Tak, tak, bo to, panie burmistrzu, no nie wypada, żeby pan stał, a ja żebym siedział. Muszę też wstać.
Nie, nie, to, to pan siedzi, panie burmistrzu.
O, no bardzo proszę. Panie burmistrzu, naprawdę w charakterystycznych słowach pan doskonale zna sprawę, więc wie pan, to w ogóle nie ma o czym mówić.
No bo tutaj właśnie...
E, e, właściwie tak, e, mogę to bardzo skrócić, tylko proszę mi powiedzieć, czy mam zacząć od tego złego końca, czy od dobrego.
No dobrego.
Pana wypowiedź to.
Słucham?
To jest pana wy...
Proszę wybrać, bo...
To jest pana wypowiedź, w związku z tym.
Aha, dobrze, skoro moja, to wybiorę od dobrego, bo to pański wybór. Panie burmistrzu, wielki sukces naszego stowarzyszenia. Dzięki temu, że stowarzyszenie działa od dwa tysiące piątego roku, proszę państwa, jest pierwszym stowarzyszeniem walczącym z, z dziką reprywatyzacją, a działa zgodnie i wspólnie do dzisiaj, mimo pewnych różnych, to naprawdę jest bardzo trudno zrobić. Osiągnęliśmy ogromny sukces, mianowicie sprawa jest w tej chwili na poziomie pana Trzaskowskiego i pana ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego Ziobry. Pan Andrzej, tutaj mój kolega, jest no, ojcem tego sukcesu.
Ale śpi coś.
Również pan Andrzej Grabowski.
No śpi, no.
Pan Andrzej Grabowski jest ojcem tego sukcesu.
Ja śpię?
Nie śpi?
Tak, tak, ojcem tego sukcesu wielkim, bo jest asystentem posła pana Pawła Lisieckiego, zastępcy przewodniczącego Komisji Weryfikacyjnej.
Lila, to ci zaraz nadamy z wpisem dostęp.
I pan Andrzej posiada dwa pisma skierowane przez pana posła do prezydenta Warszawy i do prokuratora generalnego. I myślę, że już panu te pisma przekazał. I w związku z tym, widzicie państwo, jak szybko skończyłem, prawda?
A na jakiej podstawie miał przekazać?
No to ta zła.
To jest ta dobra strona, to jest ta dobra, szybciuteńko, prawda? To będziemy rozmawiali dobrze. Zła strona jest taka, że proszę pana, czy pan y, jakoś tu zawiaduje y, przeglądem prasy w dzielnicy y, na, na stronie urzędu, bo tu jest pewna niedrożność, wie pan. Y, Gazeta Wyborcza napisała we wtorek piątego listopada artykuł Dzieje w tej kamienicy, a chodzi o naszą e, żmudne odkręcanie reprywatyzacji. To są wy, wyłudzone cztery kamienice na Tykocińskiej, a teraz ostatnio wyłączono nam ogrzewanie, no a ciepłej wody nie mamy od lipca.
I?
No, no trudno mi powiedzieć.
Nie no, spodziewam się pytania, dlatego...
No nie, wie pan, właśnie dlatego ja nie zadam panu pytania, bo ja nawet nie umiem go zadać.
Aha.
Mogę tylko panu przeczytać, że w tej sprawie, to jest ten zły koniec, podkreślam, toczy się postępowanie w prokuraturze okręgowej. W zasadzie tam nawet pan już był.
No.
Tak, pan był chyba tam już, nie? Nie spotkaliśmy się?
Byłem.
No właśnie.
No, siedział pan obok.
I dalej, tak, tak, siedział pan po lewej. Dobrze, teraz proszę pana...
Myślałem, że pan nie pamięta, no to że ja pamiętam.
E, a no właśnie, więc wie pan, tak czasami trzeba pamięć odświeżać sobie.
No dobrze.
Ja też mam już kłopoty z pamięcią. I teraz postępowanie jest prowadzone w trzech kierunkach, mianowicie niedopełnienie obowiązków służbowych przez urzędników.
No.
Nie widzę tu takich urzędników, żeby nie dopełniali obowiązków i pracowników sądu wieczystoksięgowego oraz doprowadzenie do niekorzystnego rozporządzenia mieniem i wymuszania określonego zachowania. No tam nas spotykają pewne represje w tym budynku. I mam takie pytanie, i to już jest pytanie tutaj, może pan krótko odpowiedzieć, a może właśnie na tym oddzielnym spotkaniu sobie to wyjaśnimy. Mianowicie wydaje mi się, że w dwa tysiące czternastym czy piętnastym roku nasze stowarzyszenie wystąpiło do ksiąg wieczystych właśnie, i to sprawą karną, o niewpisanie ostrzeżeń. Zapłaciliśmy, proszę Państwa, z naszych marnych emeryckich pieniędzy tysiąc złotych za dwudziestominutowe wystąpienie prawnika. No i oczywiście sprawę jasne, że uwalono. Panie burmistrzu, czy pan sobie przypomina, że myśmy prosili również, żeby pan jakoś nam pomógł, przystąpił do tej sprawy jako gospodarz tutejszej dzielnicy? Nie, nie pamięta pan tego.
Pamiętam.
Aha, no dobrze. No to już właściwie wszystko żeśmy sobie powiedzieli. To, to my już dziękujemy, panie burmistrzu.
Nie no, proszę bardzo.
Ale ja nic nie wiem.
A coś wytłumaczyć?
Nie, nie chodzi o zrozumienie, chodzi o wysłuchanie.
Pan sobie wyjaśni. Pan Adam sobie wyjaśnił i mówcie pan.
Tak, ja, ja rozumiem. Ale drodzy Państwo, ponieważ to jest wątek, który toczy się w naszej dzielnicy, to chciałem pa- Państwu powiedzieć,
No.
Znaczy, jak nie mówią na Tykocińskiej, to gazetę opisywał ulicy.
jak on ewoluował. Kiedyś pamiętam, tak, no tylko nie, nie do końca chcą dociec prawdy i to, i to jest niestety bolesne.
Mhm.
Problem polega na tym, że rzeczywiście swego czasu burmistrz wtedy jeszcze gminy wydał w dwa tysiące drugim roku decyzję jak gdyby przekazującą dwa budynki, nie cztery, dwa budynki.
Proszę to nagrywać.
Dokładnie.
Tykocińską trzydzieści, Tykocińską czterdzieści, człowiekowi, który, jak się później okazało, posługiwał się fałszywym testamentem. Nie udowodniono mu fałszerstwa, tylko że posługiwał się fałszywym testamentem. To jest zupełnie inny wydźwięk prawny. Ale, drodzy Państwo, co jest ciekawe, w roku dziewięćdziesiątym dziewiątym był wyrok sądu rejonowego, który uznawał go za jedynego spadkobiercę. I tylko i wyłącznie na podstawie tego orzeczenia zostało, pan nie notuje, ja mam to zapisane, to panu udostępnię.
Warto, panie burmistrzu, bo to jest ważne, wie pan, to idzie do prokuratury.
Nie, no oczywiście, że tak.
Ma, a moje pytanie, czy to jest nagrywane, co pan mówi?
Dostał, prokurator okręgowy to dostał, także proszę się nie martwić, u niego są te materiały.
Ale czy to jest nagrywane? Bo wie pan, tu w statucie jest napisane, że to się nagrywa.
Ale nie dyskutujmy. No i bardzo dobrze, no a co ja jakieś, jakieś kłamstwa mówię, czy jak?
A nagrywa się? A nie wiem, tylko ja chciałbym wiedzieć, czy pan to mówi tak do mikrofonu, czy pan to mówi tak
Dobrze, ja nie, nie wiem, czy pani przewodnicząca
Ale ja nie
w powietrzu.
pamięta.
nagrywam.
Ale panie Adamie, pan ma bardzo brzydki wy, y, zwyczaj
Działa spokój.
Oj, bardzo brzydki mam, panie burmistrzu.
udowadniania swoich racji poprzez y, przekrzykiwanie rozmówców. W związku z tym proponuję, proponuję...
To ja panu, wie pan co, ja panu ustąpię głosu i ja już wyjdę, bo ja pańskie przemowy, jakby powiedzieć, już zaliczyłem wielokrotnie.
A, a no właśnie. I tak, i tak się właśnie kończy ustalanie prawdy, że obrażamy się
Dziękuję, panie burmistrzu. Bardzo.
Dziwmy się człowieka w takiej sytuacji, nie mając wody od lipca, to, że to jest
nawzajem. Ale... Ale dro, droga pani, nie zna pani sytuacji. Siedzi mieszkaniec tego samego budynku koło pani.
Oczywiście. Nikt tu nie zna sytuacji. Tu jest woda.
Proszę się od niego dowiedzieć.
Ja, panie burmistrzu, potem dwa słowa.
Dobrze.
Nie, nie czytają.
I drodzy Państwo, na podstawie tego orzeczenia w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku burmistrz gminy wtedy, i przypomnę, że gmina no, ma trochę inną jurysdykcję niż dzielnica, podpisał taką umowę i notabene na podstawie, znaczy tak, wydał taką decyzję i na podstawie tej decyzji już po us- zmianie ustroju miasta stołecznego Warszawy, czyli po roku dwa tysiące drugim, Wydział, znaczy nie Wydział, tylko Biuro Gospodarowania Nieruchomościami wyjęło to z jurysdykcji Z G N U i przekazało temu spadkobiercy, który został wskazany w tym orzeczeniu i później w decyzji.
Dokładnie Spokojnie.
Oczywiście ze względu na to, że nie pamiętam, w trzydziestce jest nadbudowa, czy w czterdziestce?
W obydwu.
W obydwu. Zostało w międzyczasie, jak budynek był w zasobach komunalnych, dokonana nadbudowa i część lokali została sprzedanych bezpośrednio. W związku z tym tam byli już prywatni właściciele, w związku z tym on się tak dogadał, tak wynikało z tej decyzji, z tego co pamiętam, że on nie będzie wnosił roszczeń z tytułu tego, że miasto korzystało z tego jego budynku przez ileś tam lat, natomiast w drugą stronę nie będzie wyganiał tych ludzi, którzy tam nadbudowali czy też wykupili te, te mieszkania. I taka, i taka, takie porozumienie zostało zawarte. Później okazało się, oczywiście na skutek działania mieszkańców, którym notabene nabywca zaczął dyktować trochę inne warunki najmu niż to wynikało z umów pomiędzy miastem a nimi, że No, stało się to na tyle niewygodne, że powstało właśnie to stowarzyszenie. Ja przyszedłem do urzędu, z tego co pamiętam, koniec roku dwa tysiące szóstego i natychmiast się z tą sprawą zetknąłem, z tego względu, że w tej pierwszej kadencji dwa tysiące szóstego dwa tysiące dziesiątego zajmowałem się właśnie Wydziałem Zasobów Lokalowych, gdzie ten temat został zgłoszony. Cały problem polegał na tym, że pewne czynności prawne były dokonywane w tamtym czasie, z tego względu, że został wniesiony akt oskarżenia przeciwko temu, który posługiwał się tym sfałszowanym testamentem. I tutaj proszę zwolnić mnie z odpowiedzialności, bo nie pamiętam dokładnie dat, kiedy to postępowanie orzeczeniem sądu pierwszej instancji, że posługiwał się fałszywym testamentem, zostało orzeczone. Później była apelacja i chyba cała sprawa...
W dwa tysiące siódmym roku apelacja stała się prawomocna, czyli znaczy wyrok skazujący w dwa tysiące siódmym stał się już prawomocny.
Tak jest. Tak jest. Natomiast nie, nie zostały podjęte żadne kroki ani przez sąd, ani przez prokuraturę, żeby zabezpieczyć te nieruchomości przed wtórnym obiegiem. Przypomnę, że prawo polskie mówi tak, że jeżeli coś w dobrej wierze zostanie sprzedane dwukrotnie, to nawet jeżeli ten w pierwszej wierze działał w, w, jak gdyby w, w czynie zabronionym, to jeżeli drugiemu nie zostanie udowodniona zła wiara, no to znaczy, że po prostu nabył i on jest święty, a resztę dotyczy jak gdyby postępowania odszkodowawczego. I taki stan tak naprawdę zastaliśmy. Spotkanie, które odbyło się na Tykocińskiej, zresztą tam w podziemiach parafii, tamtego domu parafialnego, gdzie się spotkałem z mieszkańcami, chcą im pomóc.
Tak.
Stwierdziłem wtedy coś takiego, że przecież skoro się pokazał prawdziwy testament i wykonawca tego testamentu, bo on nie był wyznaczony, ta osoba nie była wyznaczona jako spadkobierca, tylko jako wykonawca testamentu, to tylko on ma w tej chwili interes prawny, żeby to odwrócić. Namawiałem wszystkich mieszkańców, żeby wspomogli tą panią, która miała ten obowiązek, jednak jej kłopoty ze zdrowiem, później dalsze okoliczności uniemożliwiły jej te, to, ale zostało zawarte pewnego rodzaju porozumienie pomiędzy nią, to chyba dwa tysiące dziesiąty, tak?
Mhm.
Między nią a spadkobiercami, czyli Zgromadzeniem Sióstr Albertynek, że oni przejmą jak gdyby tą sprawę do prowadzenia.
Zgromadzenie sióstr Albertynek.
No stało się tak, jak się stało, że jesteśmy no, no, dużo później i tak naprawdę jedynym, który tu stanął na wysokości zadania z punktu widzenia możliwości prawnych, to był i właściwie jest prokurator prokuratury rejonowej, razem tutaj Z Andrzejem, którzy prowadzili określone sprawy w zakresie poszczególnych lokali. Tych lokali jest pięć czy sześć?
Sześć w tej chwili, tak.
Sześć. Sześć w stosunku do których chyba prawomocnie w stosunku do jednego się zakończyło postępowania, cztery są po pierwszej instancji chyba i jedno jest jeszcze w toku.
Tak, a jedno jest w toku.
W związku z tym czekamy po prostu na to dookreślenie. Na szczęście zapadają tego typu wyroki. Powstał w zeszłej kadencji zespół taki współpracujący z prawnikami miasta, bo tam niestety nasze jurysdykcje nie sięgają aż tak daleko. Biuro prawne prowadzi to, jest uczestnikiem tego postępowania z punktu widzenia miasta. Po założeniu tego zespołu od nas pan mecenas Romanowicz został wydelegowany jako członek tego zespołu do współuczestniczenia w tych postępowaniach. Tak jak powiedziałem, jurysdykcja dzielnicy zaczyna się od momentu powierzenia składnika majątkowego przez prezydenta, w związku z tym my tutaj bardzo mocno wspieramy pana mecenasa, który występuje z miasta Materna, tak?
Materny.
Materna, który tam współpracuje z, ze stowarzyszeniem i z prokuratorem Szewskim. Od czasu do czasu odbywają się spotkania tego zespołu, gdzie na niektórych przyjeżdża pan prokurator, który nam relacjonuje oczywiście to, co może, no bo to jest w obrębie postępowania, gdzie prokurator zastępuje na dzisiaj Skarb Państwa i po prostu realizuje to, tą, tą ścieżkę prawną. Oczywiście ja no, z, z, ze sporą dozą cierpliwości wysłuchuję tych, że burmistrz dzielnicy to tak jak burmistrz gminy powinien po prostu wykonywać swoje obowiązki i, i tutaj z cepem się rzucić na tych, którzy robią problem. Natomiast trzeba pamiętać o jednej rzeczy. W momencie tego przekształcenia w tym miejscu, czyli przy, w tych nieruchomościach, zgodnie z tradycją i prawem powstają wspólnoty mieszkaniowe. I zarząd wspólnoty prowadzi określoną gospodarkę tą nieruchomością. I on jest właściwy do podejmowania określonych decyzji w zakresie tym, no, jak właściciele go do tego upoważnią. I przypomnę Państwu, że i w jednym, i w drugim budynku są właściciele, czyli już indywidualni w poszczególnych lokalach, a w innych lokalach jest albo podmiot, który kupił jakąś pulę mieszkań, albo indywidualne, którym jeszcze tam w jakichś tam perturbacjach zostały sprzedane i są ci mieszkańcy też już indywidualni. Tak? Oczywiście wszyscy podchodzą z różnym zaangażowaniem. Z informacji, które mamy, no to wspólnota Nie dość, że zadłużyła swoich członków wspólnoty, to jeszcze sama się zadłużyła i stąd konsekwencje jak gdyby odcięcia niektórych mediów. Oczywiście można przyjąć, że jest pewnego rodzaju no to celowe działanie tych, którzy doprowadzili do takiego stanu obiektu, no ale tym zajmuje się prokuratura okręgowa, wiedzą o tym, tym bardziej, że idą co, co i nie, co i rusz określone zgłoszenia z, z, od mieszkańców, którzy tam po prostu mieszkają. Tak? Dziwi mnie trochę małe zaangażowanie wspólnoty w tą całą sprawę, no bo to są zarządcy tej nieruchomości tak naprawdę, którzy powinni działać w interesie swoich mieszkańców i właścicieli.
Znaczy, zdziwić o tyle.